Dzisiaj opowiem o tym, w jaki sposób mnóstwo firm może zaoszczędzić na podatku dochodowym dzięki uldze badawczo-rozwojowej. Zaczynamy piąty odcinek serii Mentzen o podatkach. Ulga badawczo-rozwojowa, temat dzisiejszego odcinka, może kojarzyć Wam się z bardzo skomplikowanymi rzeczami. Może kojarzyć Wam się z szukaniem leku na raka, z budową wielkiego zderzacza hadronu, z wymyśleniem, jaka stawka V A T jest właściwa dla mrożonej bagietki z masłem czosnkowym. To błąd. Tak naprawdę ulga badawczo-rozwojowa, działalność badawczo-rozwojowa nie dotyczy największych wyzwań, przed jakimi stoi obecnie ludzkość, tylko dotyczy nowych produktów, nowych usług czy optymalizacji jakichś procesów wewnątrz firmy. Przy czym te nowe usługi czy nowe produkty nie muszą być innowacyjne w skali całego świata, ani nawet Polski, ani nawet waszego województwa. To musi być nowy produkt w waszym przedsiębiorstwie, którego do tej pory nigdy wcześniej nie mieliście. Mało kto o tym wie, dlatego póki co z ulgi badawczo-rozwojowej skorzystało zaledwie około dwóch tysięcy firm, a prawda jest taka, że mogłoby skorzystać z nich dobre dwieście tysięcy. I za chwilę opowiem, dlaczego, na czym ta ulga polega. Ulga badawczo-rozwojowa powstała w następstwie obowiązującej kiedyś ulgi technologicznej. Ulga technologiczna miała ten problem, że obowiązywała tylko i wyłącznie na stworzenie nowych rzeczy w skali świata. Korzystało z tego w Polsce zaledwie czterdzieści dwie firmy, wśród nich C D Projekt Red, czyli trzeba było być naprawdę bardzo dużą firmą, ewentualnie firmą, która robiła coś nowego na skalę światową, żeby skorzystać z ulgi technologicznej. Do tego jej wykorzystanie, jej zastosowanie ob-, obwarowane było mnóstwem papierkowej roboty, dlatego się nie przyjęła. W jej następstwie powstała ulga badawczo-rozwojowa, obowiązuje od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku i na początku ona również się nie przyjęła, ponieważ była mało korzystna. Ale z każdym kolejnym rokiem ustawodawca zwiększał zastosowanie ulgi badawczo-rozwojowej, sprawiał, że stała się, stawała się ona coraz bardziej korzystna i obecnie w roku dwa tysiące dwudziestym ulga badawczo-rozwojowa jest świetnym mechanizmem służącym zaoszczędzeniu na podatku dochodowym. Na czym polega ulga badawczo-rozwojowa? No przede wszystkim musimy powiedzieć, co to jest działalność badawczo-rozwojowa. Jej definicja jest w miarę prosta. Otóż działalność badawczo-rozwojowa oznacza działalność twórczą obejmującą badania naukowe lub prace rozwojowe, podejmowaną w sposób systematyczny w celu zwiększenia zasobów wiedzy oraz wykorzystania zasobów wiedzy do tworzenia nowych zastosowań. Teraz bardzo ważna sprawa.
Zwiększenie zasobów wiedzy oraz nowe zastosowania, tak jak mówiłem, nie są nowymi zastos- zastosowaniami w skali świata, tylko w skali waszej firmy. To musi być coś nowego u was, co może być absolutnie powszechne i bardzo często spotykane gdzie indziej. Ważne, żeby było tylko i wyłącznie nowe w waszej firmie. Teraz działalność badawczo-rozwojowa ma jeszcze jeden, jedną wielką zaletę. Pomiędzy badania naukowe oraz prace rozwojowe jest spójnik lub, co oznacza, że to mogą być same prace rozwojowe. W praktyce bardzo ciężko byłoby Wam prowadzić badania naukowe, chyba że jesteście uczelnią albo jakąś inną jednostką badawczą. Zdecydowana większość przedsiębiorców prowadzi tylko i wyłącznie działalność rozwojową, a nie naukową. Ale sama działalność rozwojowa, polegająca właśnie na przykład na wymyśleniu nowego produktu, już podlega pod działalność badawczo-rozwojową. I jeżeli już stwierdzimy, że w swojej firmie rzeczywiście co jakiś czas wprowadzamy nowy produkt, albo nową usługę, albo optymalizujemy jakiś proces w ramach firmy, to co nam daje ulga badawczo-rozwojowa? Ona daje nam to, że koszty działalności badawczo-rozwojowej mnożymy razy dwa i dopiero wtedy wrzucamy w koszty. Więc jeżeli w ciągu roku wydajecie na stworzenie nowych produktów sto tysięcy złotych, to na koniec roku te sto tysięcy złotych jeszcze raz wrzucacie w koszty i waszym zyskiem jest podatek dochodowy od tych kolejnych stu tysięcy złotych. Jakie rodzaje działalności podlegają pod ulgę badawczo-rozwojową, w jakiej branży, co możecie mniej więcej tam umieścić? Załóżmy, że produkujecie zwyczajne odkurzacze. Jeżeli zaczniecie teraz produkować albo zaczniecie planować produkcję odkurzaczy piorących, mimo że one mogą być maksymalnie powszechne, może każdy wasz konkurent produkować też odkurzacze piorące, to wydatki, które ponieśliście na wyprodukowanie prototypu, na wymyślenie tego nowego produktu, są to dla Was koszty działalności badawczo-rozwojowej. Jeżeli macie jaką, produkujecie farbę i teraz tą farbę trochę zmodyfikujecie, żeby miała trochę lepsze parametry, to również jest to działalność badawczo-rozwojowa. Jeżeli poprawicie nawet ergonomię w miejscu pracy, to już jest to działalność badawczo-rozwojowa. Jeżeli działacie w branży I T, to jeżeli produkujecie oprogramowanie, to w zdecydowanej większości przypadków jest to działalność badawczo-rozwojowa. W branży chemicznej to będzie testowanie nowych surowców lub zamienników, tworzenie nowych receptur, tworzenie, poprawianie istniejących receptur, wprowadzanie produktów finalnych na rynek. W branży spożywczej to może być zmniejszenie czasochłonności produkcji, zmniejszenie zużycia materiałów i surowców, w tym energii elektrycznej, projekty optymalizujące proces produkcji. W branży, nie wiem, bankowo-ubezpieczeniowej badania matematyczne w związku z analizą ryzyka finansowego, nowe oprogramowanie, techni- badanie technik zachowań konsumenckich. W branży usługowej najróżniejsze analizy, szukanie nowych metod, w branży logistycznej jakieś nowe procedury trackingu i śledzenia. Jest mnóstwo rzeczy, które możecie podpiąć pod działalność rozwojową. W ogóle w prawie każdej branży, jeżeli robicie jakikolwiek research, jeżeli poszukujecie nowych, nowej wiedzy, nowych rozwiązań praktycznych, nawet teoretycznych pomysłów, w jaki sposób coś można było usprawnić, to już jest działalnością badawczo-rozwojową. Bardzo ważne jest to, że wy nie musicie tego projektu nawet dokończyć. To znaczy, jeżeli produkujecie chipsy solone i wpadliście na rewolucyjny pomysł, że być może zaczniemy produkować też chipsy paprykowe i zaczniecie czynić wydatki w celu uruchomienia produkcji chipsów paprykowych, ale stwierdzicie w trakcie, że to jednak bez sensu, że chipsy paprykowe się nie przyjmą, albo że przerasta to wasz budżet, albo że zmieniły wam się plany w firmie, albo moda się zmieniła, albo z jakiegokolwiek innego powodu zaprzestajecie pomysłu produkcji chipsów paprykowych. To nawet takie rozpoczęte prace badawczo-rozwojowe, ale niedokończone, również możecie zaliczyć podwójnie w swoich kosztach. Teraz jakie są koszty kwalifikowane do ulgi badawczo-rozwojowej, czyli jakiego rodzaju wydatki możecie rzeczywiście podwójnie e, umieszczać? Przede wszystkim wynagrodzenia pracowników zajmujących się tą działalnością badawczo-rozwojową. Teraz pracowników zajmujących się działalnością badawczo-rozwojową możemy podzielić na trzy grupy. Są to badacze, którzy od strony teoretycznej zaczynają rozważać jakieś zagadnienie, to są technicy, którzy to robią w sposób praktyczny, ale także personel pomocniczy. Więc jeżeli macie w swojej firmie człowieka, który poświęca bardzo dużo czasu na analizę jakichś rynków, na sprawdzanie, co się powinno produkować, czego nie, albo który wdraża nowy produkt albo nową usługę i ten człowiek ma asystentkę albo sekretarkę, albo jakąś pomoc biurową, to wydatki tej pomocy biurowej również są wydatkami na działalność badawczo-rozwojową. Jeżeli tworzycie jakiś projekt, do którego angażujecie grupę ludzi i oni mają wymyślić nową usługę albo mają wymyślić, jak coś zoptymalizować w waszej firmie i do tego w ten projekt zaangażowani są ludzie, którzy absolutnie nie muszą wymyślić czegoś nowego, ale mają stanowić dla nich jakieś zaplecze administracyjne, to ich wydatki na ich wynagrodzenia również są działalnością badawczo-rozwojową. Wydatki na ZUSy, na ubezpieczenie zdrowotne, na podatek dochodowy tych osób również są wydatkami na działalność badawczo-rozwojową. Następnie surowce i materiały, które zużywacie w ramach swojej pracy badawczo-rozwojowej, czyli prasa, literatura fachowa, energia elektryczna, woda, gaz, nie wiem, kleje, które zużywacie, czy farby, czy jakiekolwiek inne materiały. Jeżeli chcecie wyprodukować jakiś prototyp i po drodze zużywacie jakieś materiały, to wszystkie te materiały to są dla Was koszty działalności badawczo-rozwojowej. Jeżeli do produkcji prototypu potrzebujecie jakieś, nie wiem, wtryskarki, jakieś obrabiarki czy jakiegoś innego urządzenia, to również jest dla Was koszt działalności badawczo-rozwojowej. Następnie środki trwałe, które wykorzystywane są właśnie do działalności badawczo-rozwojowej, które nie są samochodami osobowymi oraz budynkami, również mogą być zaklasyfikowane jako koszty działalności badawczo-rozwojowej.
Wymogów, formalności związanych z ulgą, działalność, z ulgą badawczo-rozwojową jest bardzo mało. Po prostu musicie tworzyć ewidencję tych wydatków. Jeżeli to są pracownicy, to ewidencję ich czasu pracy, żeby można było rozdzielić, ile taki pracownik poświęca swojego czasu na działalność badawczo-rozwojową, a ile czasu poświęca na cokolwiek innego, bo wtedy tylko tą część jego wynagrodzenia, które jest mu wypłacane w zamian za uczestnictwo w pracy badawczo-rozwojowej, możecie dwa razy wrzucać w koszty. Jeżeli dajmy na to, zatrudnicie studenta do dwudziestego szóstego roku życia, który ma dla Was zrobić jakąś analizę, albo ma dla Was coś zbadać, albo ma dla Was pisać jakieś oprogramowanie, to jego wynagrodzenie wrzucacie w koszty razy dwa i nie płacicie od jego wynagrodzenia ani złotówki P I T u, ani złotówki zusu, co sprawia, że w przypadku zatrudniania do działalności badawczo-rozwojowej, do pisania różnego rodzaju analiz czy ekspertyz zatrudniacie studentów, to Wasze korzyści się zwielokrotniają w przypadku skorzystania z ulgi badawczo-rozwojowej. Jeżeli otrzymaliście w ostatnim czasie jakąś dotację z Unii Europejskiej na prowadzenie jakiejś działalności innowacyjnej, czy na jakąś działalność badawczo-rozwojową, a takich dotacji trochę jest, to właściwie z definicji możecie również skorzystać z działalności badawczo-rozwojowej w zakresie waszego wkładu własnego w ten projekt. Znaczy nie możecie skorzystać na uldze w zakresie wydatków, które zostały sfinansowane z dotacji, ale te wydatki, na które otrzy-, na które nie otrzymaliście dotacji, tylko stanowił wasz wkład własny w dany projekt, będą kosztami dla, kwalifikowanymi dla działalności badawczo-rozwojowej. Jakie jeszcze korzyści wynikają ze zastosowania tej ulgi? Jeżeli w danym roku wydatków wyszło Wam bardzo dużo, które możemy zaklasyfikować jako wydatki z działalności badawczo-rozwojowej i w rezultacie tego osiągnęliście stratę i skorzystanie z tej ulgi nic Wam nie da, ewentualnie skorzystacie z niej tylko częściowo, to resztę tych wydatków kwalifikowanych możecie rozliczyć na sześć lat do przodu. Czyli jeżeli w jednym roku podnieśliście koszty, które znacznie przekroczyły Wam dochód, to nie tracicie tej ulgi, możecie z niej skorzystać przez następne sześć lat. Jeszcze ciekawiej jest, jeżeli założyliście nową spółkę, która prowadzi prace badawczo-rozwojowe. Jeżeli ta spółka nie jest dużym podatnikiem, czyli w przybliżeniu naprawdę jest, nie jest duża, czyli nie zatrudnia więcej niż dwustu pięćdziesięciu pracowników, jeżeli w pierwszym roku ponieśliście stratę, jeżeli nie wykazaliście dochodu, czyli jeżeli ponieśliście stratę i skorzystacie z ulgi badawczo-rozwojowej, to nie, efekt jest taki, że pieniądze, które by wam normalnie zaoszczędziły, które byście normalnie zaoszczędzili na podatku, dostaniecie ich zwrot na konto z Urzędu Skarbowego. Czyli jeżeli w pierwszym roku ponieśliście milion złotych wydatków na działalność badawczo-rozwojową, to dostaniecie na koniec roku przelew z Urzędu Skarbowego na sto dziewięćdziesiąt tysięcy. W drugim roku również. Przez pierwsze dwa lata to obowiązuje.
Jest to niesamowity bonus z ulgi badawczo-rozwojowej, o którym prawie nikt nie wie, który sprawia, że bardzo ciekawe konstrukcje można zbudować, skorzystając właśnie z nowo założonych spółek, które będą prowadzić różnego rodzaju działalność badawczo-rozwojową. Jeżeli jesteście trochę większą firmą, wasze przychody przekraczają pięć milionów złotych, to możecie być być może centrum badawczo-rozwojowym. Jeżeli przysługuje Wam statut centrum badawczo-rozwojowego, czyli kiedy spełniacie dwa kryteria. Pierwszy, wasze przychody przekraczają pięć milionów złotych i chyba dziesięć procent, dwadzieścia procent, przepraszam, dwadzieścia procent tych przychodów pochodzi z działalności badawczo-rozwojowej lub wasze przychody są pomiędzy dwa i pół a pięć milionów złotych i siedemdziesiąt procent waszych przychodów pochodzi z działalności badawczo-rozwojowej, na przykład stworzenia oprogramowania, to wtedy bonus macie taki, że wydatki na różnego rodzaju doradztwo, na ekspertyzy możecie również wrzucać w koszty jako wydatki na działalność badawczo-rozwojową. Bo jeżeli nie jesteście centrum badawczo-rozwojowym, to ekspertyzy mogą Wam pisać albo jednostki naukowe, albo osoby na umowie zlecenia, umowie o pracę. Nie mogą pisać firmy. W przypadku, w którym jesteście centrum badawczo-rozwojowym, okazuje się, że w koszty możecie razy dwa wrzucić również od faktury od różnego rodzaju firm doradczych, czy firm, które sprzedają Wam jakieś wyniki prac badawczo-rozwojowych, co również stwarza wielkie pole do popisu i do różnego rodzaju optymalizacji podatkowych. Nawet można skorzystać z ulgi badawczo-rozwojowej oraz z ulgi I P Box, to znaczy jedna ulga w pewien sposób łączy się z drugą. Nie bezpośrednio, to znaczy nie ma możliwości, żebyście w jednym miesiącu podwoili sobie koszty, a następnie dochód opodatkowali pięcioma procentami, ale swoją działalność w ciągu roku możecie podzielić na przykład na dwa okresy. W pierwszej połowie roku korzystacie z ulgi badawczo-rozwojowej i zwiększacie sobie koszty, a na przykład w drugim roku, kiedy już nie macie dużych kosztów i zwiększacie sobie bardzo dochody, możecie je opodatkować na zaledwie pięć procent, jeżeli łapiecie się oczywiście pod ulgę I P Box. Nie dotyczy to wszystkich działalności, tylko raczej tych związanych z oprogramowaniem lub działalności, w których dysponujecie różnego rodzaju patentami. Samo skorzystanie z ulgi badawczo-rozwojowej jest w miarę proste. Wystarczy, że zabezpieczycie się najpierw indywidualną interpretacją podatkową, więc trzeba napisać wniosek do Krajowej Informacji Skarbowej, w którym opisuje się, co zamierzamy zrobić. Piszemy, że według nas jest to działalność badawczo-rozwojowa i możemy skorzystać z ulgi badawczo-rozwojowej i czekamy na to, aż Urząd Skarbowy nam to potwierdzi. Jeżeli interpretacja będzie pozytywna, no to wtedy już musimy tylko stworzyć odpowiednią ewidencję i w swoim zeznaniu rocznym zawnioskować o skorzystanie z ulgi badawczo-rozwojowej. Jest to obecnie, zdaje się, chyba najlepsza możliwa ulga do dla przedsiębiorców. Jest ona wybitnie niedoceniana. Tak jak mówiłem, skorzystało z niej zaledwie dwa tysiące przedsiębiorców. Ale jeżeli, jeżeli właśnie w miarę dokładnie przyjrzymy się definicji działalności badawczo-rozwojowej, jeżeli przyjrzymy się temu, co jest publikowane w wydanych już interpretacjach, jeżeli zobaczymy, na jakie wydatki różnego rodzaju firmy dostały interpretacje, okazuje się, że ta ulga jest naprawdę szeroka i nie przesadzam, jeżeli mówię, że może z niej skorzystać nie dwa tysiące przedsiębiorców, ale dwieście tysięcy przedsiębiorców. Ta ulga jest naprawdę tak szeroka. Bardzo dziękuję, że wytrwaliście ze mną do końca tego odcinka. Zapła- proszę o włączenie subskrypcji, o zostawienie łapki w górę i słyszymy się za tydzień.